Mm. Taki rysunek ściągnęłam, który tu akurat nie pasuje do tej sytuacji. H sobie zrobię, oznaczę po swojemu. Ślizga mi się ten rysik. Dobra, jeszcze raz. H duże. No to też tam niech będzie, nie ma znaczenia. Yy, jeszcze raz przeczytam. Nożyce graniastosłupy prawidłowe trójkątne mają mieć powierzchnię dwadzieścia cztery pierwiastek z trzy, powierzchnię całkowitą. A wykazać mamy, że działa tutaj taki wzór na objętość. Wszystko mamy mm, zapisać za pomocą literki A, w zależności od A jest napisane, więc tą A traktujemy jako dane. Czyli dane A. Dobra. Wobec tego, jeżeli mm, graniastosłup jest trójkątny, słówko prawidłowe określa, że figura jest foremna w podstawie, więc mamy trójkąt równoboczny w podstawie. Czyli pole podstawy, no i wzór na pole trójkąta równobocznego, no to jest a kwadrat pierwiastek z trzy na cztery. W tablicach wzór jest, jak coś. I jeszcze do tego pole boczne to jest, no najprościej, obwód podstawy. Podstawa ma trzy boki takie same, czyli trzy a, więc pole boczne to obwód podstawy trzy a w tym momencie i razy wysokość h. Dobra. I aha, dobra. Teraz tak. Zapisujemy to pole, pod, pole całkowite. To są dwie podstawy. I teraz jak przemnożę dwa razy to wyrażenie, to dwójka mi się skróci. No, czyli widzicie, bo tutaj jest kreska, tu jest cztery, więc tu mi się skróci i tu będzie po prostu na dwa. Czyli od razu zapiszę a kwadrat pierwiastek z trzy i już krótko na dwa. Dobra? Czyli a kwadrat pierwiastek z trzy na dwa i powierzchnia boczna trzy a razy h. I to wszystko jest równe to, co nam podali, dwadzieścia cztery pierwiastek z trzy. Tylko coś mi tutaj jest za mało danych, bo nic nie mówią na temat h.
Hmm. Dobra. Zapiszmy jeszcze, jakby podstawowy wzór był na objętość. Pole podstawy, czyli a kwadrat pierwiastek z trzy na cztery i razy h. No nie wiem, wydaje mi się, że powinniśmy z tego równania wyznaczyć h i tutaj to wyrażenie wstawić po prostu. Mi się wydaje. No to dobrze, to z tego pola całkowitego spróbuję policzyć h. Czyli mamy dwadzieścia cztery pierwiastek z trzy odjąć, yy, przenoszę tą podstawę, czyli a kwadrat pierwiastek z trzy na dwa, chcę policzyć h i muszę w tym momencie podzielić na trzy a. Czyli teraz dwadzieścia cztery pierwiastek z trzy przez trzy a i a kwadrat pierwiastek z trzy na dwa i też przez trzy h, trzy a dzielę, a dzielenie to jest mnożenie przez odwrotność. Dobra. Tak to by to wyglądało. Z tym, że tutaj skrócę. I co by było? H się równa, tu też skrócę. <clears throat> Dziwne zadanie. osiem pierwiastek z trzy przez a odjąć. I tutaj po skróceniu mamy a pierwiastek z trzy, a na dole zostaje sześć przez sześć. <clears throat> No i tutaj bym wstawiła. I zobaczymy, co nam wyjdzie.
Razy jeden trzy a.
Tak, tak. Bo jeżeli, no wiesz, jeżeli dzielisz przez trzy a, trzy a pierwszych, jakby, no to mnożenie to jest przez odwrotność, dlatego mamy jeden i odwracam, trzy a idzie do mianownika. Dlatego tutaj właśnie jest ten zapis jeden przez trzy a. I dlatego tutaj a mi się skraca. Tak to wygląda. No a jedno a zostaje w liczniku. Dobra, i teraz bym musiała, no tak, no to wychodzi jakaś, jakaś funkcja ze zmienną a, bo tu jest a i tutaj zamiast h też powstawiam sobie to i zobaczymy, co wyjdzie. No dziwne zadanie, no ale zobaczymy, coś tam wyjdzie.
Rozumiemy się tutaj do tego momentu?
No.
Powtórzę może, co? Coś.
A, a co my mamy tu zrobić?
My mamy udowodnić taki wzór, że objętość jest taką funkcją v zależną od a. No jak masz na przykład f od x sześć x minus jedna ósma x do trzeciej. To jest funkcja. Funkcja f zależna od x. No to ta funkcja zamiast f mamy v, a zależna jest od a, gdzie a jest krawędzią podstawy. Nie? To jest wzór. Taki wzór udowodnić. Funkcja.
Mhm.
No. No dobra, no jeszcze raz powtórzę, no bo zobaczcie, no pole podstawy, wzór z tablic. Pole boczne trzy a razy h. Podstawiam do tego, co mi podają, yy, czyli pola całkowitego. No to podstawiłam dwie podstawy, tu jest dwójka, no bo skrócone było, dwa, cztery skróciłam. No i pole boczne wstawiłam, no piszę to, co podali, dwadzieścia cztery pierwiastek z trzy, jest takie równanie. Z tego równania chcę wyznaczyć h. Czyli to zostawiam, to przeniosam na drugą stronę, no i mam to. H chcę policzyć, mam mnożenie. Dzielę przez trzy a. No to tutaj pod to, pod kreskę trzy a poszło i tu też trzy a w mianowniku, no bo zrobiłam razy odwrotność tego trzy a. Co mogę, to skracam. Trójkę z dwudziestką cztery, dwadzieścia cztery, mamy osiem pierwiastek z trzy przez a i tą a, czyli w mianowniku już nie mam tego a, u góry mam a, no i takie mi wyszło h. No i teraz muszę to wsadzić do objętości. No objętość już widzę, że tu a mam, a w tym h zaraz się to a też znajdzie, czyli mam już funkcję zależną od a. No to piszę v od a, a do kwadratu pierwiastek z trzy na cztery i nawias. No trochę mi się nie zmieści. Może linijkę niżej. Dobra, linijkę niżej. Yy, czyli v od zmiennej a, a kwadrat pierwiastek z trzy przez cztery i w nawiasie wrzucam to h, osiem pierwiastek z trzy przez a minus a pierwiastek z trzy przez sześć. O, mam tak. Opuszczam nawias.
Czyli teraz to mnożę z tym, a i to mnożę z tym. Dobra, no i mam V od A i mamy a kwadrat pierwiastek z trzy na cztery razy osiem pierwiastek z trzy przez A minus i teraz to a kwadrat pierwiastek z trzy na cztery przez drugie wyrażenie w nawiasie piszę.
To zaraz postawię Discorda.
Tak. Dobra, i na razie mam tak. Patrzę, co się da uprościć. Tu skracam osiem na cztery i jedna literka A z potęgą też spada, czyli tu zostaje mi A. I teraz pierwiastek razy pierwiastek się robi trójka i była po skróceniu dwójka, dwa razy trzy mamy sześć i w mianowniku nic nie ma, bo czwórka skrócona z ósemką, a skrócony z a kwadrat. Widać? No to zostało jeszcze raz powtórzę dwójka i te dwa pierwiastki, więc dwa razy trzy, no sześć a. Teraz tu, tutaj yy, pierwiastek, z tego się zrobi trójka, no i mi się skróci z szóstką, czyli tak jakby już od razu sobie skrócę te pierwiastki, już ich nie ma. No i teraz skrócę, ta trójka odpada, sześć na trzy mamy dwa. Dobrze. I zostaje teraz tak, T A to a kwadrat, czwórka, dwójka. A kwadrat razy a mamy a do trzeciej i cztery razy dwa jest osiem. I zobaczymy, czy to wyszło. No wyszło. To jest jedna ósma, a ja po prostu mam przez osiem. No to jest. To wyglądało dziwnie. Nie wiedziałam, co to wyjdzie z tego, nie? Ale wyszło. No to pytanie to za chwilę. Szóstka. A popatrz. Pierwiastek razy pierwiastek robi się z tego trójka. Jak trójkę skróciłam z szóstką, no to po prostu skreśliłam te pierwiastki, już ich nie ma. No, no na dole zostawiłam dwójkę i tyle.
No.
No i cztery razy dwa no jest osiem. No, spoko. Takie zadanie na maturze z literkami się y, pojawia czasami. No. Czyli widzicie, niby, niby taka funkcja.